5 minut z Jezusem Sakramentalnym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości, opuszczony w tylu tabernakulach i zapomniany przez świat. Ty jesteś dobrym Jezusem, który wciąż czeka na naszą wizytę, pragnąc gestu miłości od ludzkości, która tak często Cię ignorowała. Panie Tabernakulum, pomnóż moją wiarę, która często jest słaba i chwiejna. Panie miłosierny, naucz mnie być miłosiernym, odzwierciedlać w moim codziennym życiu miłość, którą Ty nam nieustannie ofiarujesz. Panie Prawdy, prowadź moje kroki ścieżką dobra, którą tak często trudno rozeznać w świecie pełnym zamętu. Panie Tabernakulum, spraw, abym kochał Cię coraz bardziej każdego dnia, abym nigdy nie zmęczył się szukaniem Ciebie i oddawaniem Ci mojego serca. Życie znajduje swoje prawdziwe znaczenie, gdy pragniemy prawdy, gdy nasza dusza zwraca się ku Tobie, mój Boże. To jest głęboka tajemnica dla ludzkości, ponieważ wzywasz nas do przemiany, do porzucenia starego człowieka z jego słabościami i grzechami i do odrodzenia się w nadziei i prawdzie, którą tylko Ty możesz ofiarować. Potrzebujemy wiary, wiary, która pozwala nam widzieć poza to, co widzialne, która prowadzi nas ku światłu, które kieruje naszymi krokami po bezpiecznych ścieżkach. Święta Bernadeta ze swoją pokorą i oddaniem przypominała nam, że ten, kto zamyka swoje serce na Chrystusa, nigdy nie znajdzie prawdy, ponieważ tylko w Tobie, Panie, jest źródło wszelkiej prawdy i mądrości. Dziś, bardziej niż kiedykolwiek, ta wielka tajemnica objawia się z odnowioną siłą. Potrzeba bycia pełnym Twojej obecności, zwłaszcza poprzez codzienną komunię. To w Eucharystii znajdujemy siłę, by żyć Ewangelią każdego dnia, gdzie jesteśmy wezwani do bycia lepszymi, do przekraczania siebie i do szukania świętości w naszym życiu codziennym. Uznaję, że Bóg ma swoje własne plany i czasy i że te plany są zawsze doskonałe, chociaż czasami trudno nam je zrozumieć. To jest pedagogia Boga, boskie nauczanie, które zanurza nas w trudnościach, abyśmy zostali oczyszczeni i pamiętali, że nic nie możemy bez Niego, że wszystko, co doczesne, jest przemijające i że jedyne, co pozostaje, to Jego wieczna miłość.
Matka Teresa z Kalkuty, kobieta, która żyła wśród najbiedniejszych z biednych, nazwała te trudne chwile próby pieszczotą miłości Boga. To niezrozumiany ból, który nas oczyszcza, który nas wzmacnia, który czyni nas ludźmi pokorniejszymi, prostszymi, bardziej świadomymi naszej małości i wielkości boskiej miłości. Poprzez próby Bóg ukazuje nam swoje oblicze, oblicze miłości i miłosierdzia, które nigdy nas nie opuszcza, nawet w najciemniejszych momentach naszego życia. Nauczyłem się, że wbrew pozorom Bóg nigdy nas nie opuszcza. W środku udręki i cierpienia Bóg jest zawsze z nami, dając nam swojego boskiego tchnienia, które uspokaja wewnętrzną burzę, które przywraca nam pokój i pogodę ducha, których tak bardzo pragniemy. Jego obecność jest głęboką, ale realną tajemnicą, która podtrzymuje nas, gdy wszystko wydaje się walić wokół nas. Nie przestaję dziwić się opatrzności Bożej, temu jak On troszczy się o nas, nawet w najdrobniejszych szczegółach naszego życia. Doświadczyłem, co to znaczy żyć, ufając w pełni Jego opatrzności, oddając moje życie i moją przyszłość w Jego ojcowskie ręce. I mogę z pewnością stwierdzić, że nigdy nie byłem tak szczęśliwy jak teraz, wiedząc, że jestem w rękach Boga i że On troszczy się o mnie z nieskończoną miłością. Na niebiosach i na ziemi niech będzie na wieki chwalone kochające serce Jezusa sakramentalnego. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Pełen wiary upadam przed Tobą na kolana, Panie, wiedząc, że jesteś prawdziwie obecny w Eucharystii, że Twoje ciało, krew, dusza i boskość są tutaj ukryte pod postaciami chleba i wina. Serce Jezusa, w Tobie ufam, ponieważ wiem, że kochasz mnie miłością, która przekracza wszelkie zrozumienie, miłością, która wzywa mnie do nawrócenia i świętości. Serce Jezusa, gorejące miłością do nas, rozpal nasze serca w Twojej miłości, miłości, która płonie jak nieugaszony ogień, która oczyszcza nasze dusze i napełnia nas Twoim pokojem. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców, tych, którzy zgubili drogę i którzy potrzebują wrócić do Ciebie. Serce Jezusa, rozpal nasze serca w Twojej miłości, abyśmy mogli kochać Cię każdego dnia coraz bardziej i poprzez nasze świadectwo sprawić, aby inni też Cię kochali.
Boskie Serce Jezusa, nawróć grzeszników, zbaw umierających i uwolnij dusze czyśćcowe. Eucharystyczne Serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość, cnoty teologiczne, które przybliżają nas do Ciebie i pozwalają nam żyć w komunii z Twoją wolą. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami, grzesznikami potrzebującymi Twojej łaski. Słodkie Serce Jezusa, bądź moją miłością, moim schronieniem, moją pociechą w chwilach trudności. Słodkie Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi pasterzami, papieżem Franciszkiem, naszymi biskupami, kapłanami i diakonami, aby byli wiernymi sługami Twojego Kościoła i prowadzili Twój lud ku zbawieniu. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, abym kochał Cię zawsze coraz bardziej, abym nigdy nie zmęczył się szukaniem Ciebie, adorowaniem Ciebie, oddawaniem Ci mojego życia. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa, które tak bardzo nas ukochało i które nadal nas kocha miłością wieczną. O serce miłości, ja pokładam całą moją ufność w Tobie, ponieważ wszystkiego boję się z powodu mojej słabości, ale wszystkiego spodziewam się po Twojej nieskończonej dobroci. W Tobie ufam, Panie, wiedząc, że Twoja miłość jest moją siłą i moją nadzieją. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze Serce Jezusa, pocieszone w Twojej agonii przez anioła, pociesz nasze dusze w naszej agonii, gdy staniemy w obliczu cierpienia i śmierci. Najświętsze Serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie, miłość, która nigdy nie zawodzi, która zawsze jest gotowa przebaczyć i przyjąć skruszonego grzesznika. Najświętsze Serce Jezusa, chroń nasze rodziny, naszą młodzież, nasze dzieci i osoby starsze oraz wszystkich tych, którzy potrzebują Twojej ochrony i Twojego przewodnictwa. Najświętsze Serce Jezusa, bądź znane, bądź kochane, bądź naśladowane wszędzie, aby przyszło do nas Twoje królestwo, królestwo sprawiedliwości, pokoju i miłości. Najświętsze Serce Jezusa, ja oddaję się Tobie przez Maryję, Matkę, która prowadzi nas do Ciebie swoją matczyną miłością. Niech będzie kochane wszędzie. Najświętsze Serce Jezusa, które tak bardzo nas kocha i które wzywa nas do kochania Go całym naszym jestestwem.
Wszystko dla Ciebie, Najświętsze Serce Jezusa, które dałeś wszystko za nas. Słodkie Serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę do Twojego Syna, abyśmy żyli w Jego łasce i osiągnęli życie wieczne. Słodkie Serce Maryi, bądź zbawieniem mojej duszy, bądź moim przewodnikiem, moją pociechą i moją nadzieją. Słodkie Serce Maryi, bądź naszym zbawieniem, chroń nas pod swoim płaszczem i prowadź nas zawsze bliżej Twojego Syna. Najświętszy Sakramencie ołtarza, wierzę, adoruję, ufam i kocham Cię z całego serca. Proszę Cię o przebaczenie za tych, którzy nie wierzą, nie adorują, nie ufają i nie kochają Cię. Proszę Cię, aby przez Twoją łaskę wszystkie serca zwróciły się ku Tobie, aby cały świat uznał Twoją obecność w Eucharystii i adorował Cię z miłością i czcią. Na niebiosach i na ziemi niech będzie na wieki chwalone kochające serce Jezusa Sakramentalnego. Na niebiosach i na ziemi niech będzie na wieki chwalone kochające serce Jezusa Sakramentalnego. Na niebiosach i na ziemi niech będzie na wieki chwalone kochające serce Jezusa Sakramentalnego. Amen.